No to zaczynamy wykopki w ponad trzydziestostopniowym upale. Oj, będzie ciężko. Pierwszy sygnał. Pocisk ołowiany. Dosłownie po chwili drugi sygnał. Guziczek. Bez żadnych sygnatur. W bardzo ładnym stanie. Łóżko całe. Także jest super. Jest łódeczka do nabojów Mauser. Tu była ta łódka od Mausera, od nabojów, a tu taki kapturek. I kolejny pocisk ołowiany. Tym razem łuska od Mausera. I kolejna łuseczka. Hmm. Cóż to jest? Pociągnąć? Bo nie wiem, do czego się dokopię. Hmm. Jakaś to zawleczka jest? Ciągamy? Nie. Taki pręt. Nie jest to zawleczka od żadnej miny. <laughs> Bomby. Myślałem, że to moneta, ale to tylko kalesoniaczek. Niestety tylko kalesoniaczek. Kolejna łuseczka. Kulka. Ciastko z dziurką. Mała kulka.
I kolejna. Troszkę większa. Tym razem coś takiego. Spłonka myśliwska. Upał niemiłosierny. Ciekawy pocisk ołowiany. Ciekawy kształt ma. Kolejny guziczek. Tu dziwny kształt. Może jakaś ziemianka była? Jak żelazko takie. Kolejny ołów. Fajny czubeczek. Tym razem gruby, gruby zwierz. Gruby kaliber. Chyba Breneka. Nie nagrywam wszystkiego ołowiu, ale to nagram. A, gruby ołów. Kurde, leje się ze mnie, jakbym skoczył do basenu. Dobra, kończymy ten film, bo jest straszny upał. Także widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, hej.